Roman Romanowski, poznaniak nawet chyba nie do końca i na pewno nie z urodzenia, a z wyboru. Zostałem tutaj po studiach i w sumie mieszkam tutaj najdłużej w swoim życiu, bo w Poznaniu spędziłem 18 lat.
Podoba Ci się ta architektura, która tutaj jest, taka poniemiecka?
Zdecydowanie tak, bo jest architekturą oryginalną po prostu. To nie jest też, nie jest to jakaś renowacja, też postawiona od zera, zostało zburzone do podstaw, tylko ma charakter po prostu oryginalny. No, po tym odnowieniu mi się nawet mniej zamek podoba, ale podejrzewam, tak, wolałem, jak był taki szary.
Kiedyś był fajniejszy?
Ale już polubiłem go też chyba w tym kolorze piaskowca. Jeszcze jedno miejsce, bo tam mamy taką nowy element, czyli aulę nową Akademii Muzycznej. I to jest też miejsce, które tym, którzy szukają wrażeń muzycznych, mogę polecić, bo jest tam naprawdę świetna akustyka. No i fajnie było, żeby tam się odbywało więcej rzeczy i żeby one były mocniej nagłaśniane. I tak początkowo nie lubiłem tego budynku, ale ostatecznie jakoś mi się przyjął. No, zamek to jest takie miejsce dość... Swego czasu było trochę tajemniczym <laughs> miejscem. Ciągle takim jest, bo no to jest budowla o potężnych gabarytach, o wielkiej ilości pomieszczeń, z których podejrzewam, że nie wiem, czy pracownicy czasem wiedzą, co gdzie wszędzie jest.
Czy to takie przytłaczające trochę jakby?
Nie, ciekawe właśnie przez to. Przez to, że wszystko nie jest, że tak powiem, widoczne, nie jest od razu podane na tacy, to jest ciekawe. Tu jest jeszcze jeden ważny moment przy zamku, czyli mam ten pomnik, który jak dla mnie jest jednym z trzech tak naprawdę wartych uwagi monumentów, że tak powiem. Może monument jak na gabaryty to może nie jest trafne określenie, ale jeśli chodzi o pomysł i o coś, co warto pokazać, to zdecydowanie tak. Czyli mamy tutaj przed zamkiem pomnik upamiętniający tych, którzy złamali kod Enigmy. No i pomysł z cyframi i wpisanymi nazwiskami, imionami tych osób i forma takiego ostrosłupa, tak, jest No, czymś unikatowym, bo to odbiega od takiej normy, którą widzimy gdzieś tam jakieś popiersia, jakieś postaci na piedestałach.
Mhm.
To jest coś zupełnie innego i warte podkreślenia, pokazania na pewno komuś, kto do Poznania przyjeżdża. Tu chodnik akurat mamy po tej części ulicy dosyć szeroki, więc tego miejsca dla pieszych nie ma tutaj mało. Fakt, że no, nie ma ścieżki rowerowej, ten ruch jest taki dość kolizyjny tutaj. Z tamtej strony zdecydowanie jest za wąsko. Ja myślę, że to bardziej też chodzi o to, żeby coś zmienić przez nawet architekturę w mentalności, czyli okej, zrobimy bardzo dużo deptaków w mieście. Pytanie, czy ludzie chcą chodzić. Po prostu. Czy chcą chodzić, czy chcą jeździć rowerami. No, akurat jeśli chodzi o rowerzystów, jest ich zdecydowanie więcej, ale też przez to, że jest ich więcej, to też słyszymy o wielu wypadkach, a to wynika właśnie z niedostosowania infrastruktury, że tych ścieżek jest za mało, są w złym stanie, a czasem są już poprowadzone nawet wbrew przepisom lub w jakiś sposób niejasny. Księgarnie to się raczej stąd wynoszą. Mamy świat książki, kiedyś był matras, matras się wyniósł, tak? Przeszedł na Półwiejską, z tego co widziałem na początek. Omnibus się nieźle trzyma cały czas, chyba nie zmienia siedziby i tutaj jest. No, trudno powiedzieć, co może ludzi zatrzymać, bo też nie możemy zrobić, czy nie można myśleć o tym, żeby to była ulica, nie wiem, kawiarni tylko, bo tych kawiarni też jest sporo. No. To jest bardziej kwestia polityki, żeby nie nasycać danych ulic czy fragmentów ulic tym samym, tak? Czyli okej, załóżmy, że można by zrobić taki podział procentowy. Dobra, banków już na tej ulicy mamy, że tak powiem, full, tak? Róbmy coś innego i nie pozwalajmy otwierać kolejnych banków. Jak w jakimś rejonie mamy już pełno kawiarni, to też może kawiarni wystarczy.
Myślisz, że Półwiejska jest konkurencją dla Marcina, że tam jest łatwiej na przykład robić interesy?
No nawet dużo, powiedziałbym.
Tak?
Tak, no bo jednak ta oś Stary Browar, Stary Rynek, no w tym momencie jest osią najciekawszą i chyba najbardziej pożądaną dla tych, którzy prowadzą działalność handlową. Marcin coraz węższy, ale mamy jeszcze za sobą budynki Alfy, tak?
Mhm.
I to jest też jedna taka tajemnicza panorama z tego miejsca, bo gdyby to sensownie odnowić, tak jak chyba jeden z tych budynków jest odnowiony, no to już by to tak, to już by to jakoś wyglądało, a ten pierwszy wieżowiec tutaj, nie wiem, nawet jak patrzę na niego, to czy coś tam działa, czy coś nie działa, czy to zostało zamknięte 30 lat temu i tam się tylko zbiera kurz, więc
Ten drugi chyba stąd od nas, nie?
No, chyba jest tam jakiś klub na samej górze tego wieżowca, ale nie wiem, czy tego, czy następnego, ale tam nie bywałem akurat w nich nigdy, także... A szkoda, bo też jest fajna tutaj fasada z tą kratownicą. Gdyby to właśnie oczyścić i usunąć te reklamy, tamte jeszcze odrywające się jakieś dziwne plansze, banerki i tą wielkoformatową reklamę na szybach, no to też jest budynek, który nie raziłby mnie i nie byłby czymś takim obojętnym, bo dopiero jak się jemu przyjrzymy, to widać, że coś tu można poprawić, tak? Tak to żeśmy przeszli, bo nie zauważając, był takim powietrzem dla nas, tak? A gdyby to wszystko zdjąć, te reklamy, to on mógłby nawet pocieszyć oko po prostu. Wiedziałem, że jest to miejsce trudne, tak? Bo niby centrum, ale wiadomo, że my jesteśmy bardzo ukryci, bo to i brama, i piętro, tylko bliskość kina Muza robi nam, jest takim dość sporym plusem.
To tutaj.
I chyba też jednym z argumentów, dla którym przemówiło, żeby tutaj spróbować po prostu, bo gdyby tu nie było kina, no to bez szans, zupełnie byśmy przepadli. A współpraca z kinem w jakiś sposób daje no, części klientów, że tak powiem, ci, którzy przychodzą na seanse, to też są naszymi klientami, przyjdą na kawę, po książkę i tak dalej, wiadomo, że to... Dlatego też, że repertuar kina jest na poziomie po prostu. Nie jest to mini multiplex, tylko po prostu kino, jak to się mówi, kurde, teraz brakuje mi słowa. Studyjne, o właśnie.
A czym się różnili klienci w browarze od tych, którzy teraz do ciebie przychodzą? To jest jacyś inni ludzie? Bo mówiłeś, że nie cały świat to jest browar.
No nie, znaczy wiesz, to są takie sytuacje, że browar to też skupia trochę inną klientelę, czyli po prostu mamy ludzi bardziej zamożnych, tak, którzy też stać ich na to, żeby prowadzić bardziej wygodny tryb życia, czyli na przykład, nie wiem, raczej dom jednorodzinny za miastem, przyjeżdżają do miasta, okej, samochodem, zostawiają go na parkingu w Starym Browarze, tak, tam robią zakupy i potem wyjeżdżają i że tak powiem, tyle ich widzimy. To nie są osoby najczęściej, które gdzieś tam będą wałęsać się po mieście, po Świętym Marcinie, czy tam nie wiem, po innych ulicach.
No a tutaj z kolei twoją klientelą kto jest?
Właśnie raczej ludzie w większości młodsi, tak? Czyli mamy ten, ale też nie przychodzą ludzie starsi, ale duża część to są osoby między 20 a 35, na przykład do 40. To jest taka, z jednej strony jest trochę studentów, czasem są ludzie młodsi, czy nawet gimnazjaliści się pojawiają, ale dużo to są już osoby po studiach pracujące, a czasem nawet już grubo po studiach, tak? Które w jakiś sposób czują się u nas dobrze.
Czy trochę z tego, co mówiłeś o tych klientach browaru, wiadomo, że nie wszystkich, ale tych, którzy tam...
Nie, jakby ja szanuję i jednych, i drugich, tylko mówię, że jest to jakościowa na pewno różnica.
Nie, bo bardziej też chodzi mi o to, że czy w takim razie jest tak, że Święty Marcin jako ulica raczej do nich nie trafia?
Myślę, że nie. To znaczy ja też rozumiem jakby pewien, jakimi drogami jakby dokonują tego wyboru, tak? Czyli jeśli masz w jednym miejscu połączone kilka usług, tak? Nie wiem, spożywczak, jakiś tam super wina i do tego masz jakieś tam ciuchy, to i chcesz tego zakupić więcej, no to łatwiej zaparkować tam, niż zaparkować gdzieś na Marcinie i potem się z tymi, nie wiem, siatkami gdzieś tutaj wałęsać.
A Bistro Roti obok waszego miejsca?
To jest miejsce, które, że tak powiem, trochę przeciwko któremu protestowaliśmy, ale to był protest trochę za późno. I też nie spotkał się z odzewem, a wręcz z ganieniem nas za to. Znaczy ja się podpisałem pod listem, który napisały dziewczyny, moje kooperantki, czyli Natalia i Agata z klubu Księgarni Głośna. Podpisałem się mimo tego, że był to list trochę ostry, w tonie może nawet za ostry, w kierunku właśnie otwarcia tego bistro tutaj w naszym sąsiedztwie, czyli w bliskim sąsiedztwie Kina Muza i nas. No ale to było, że tak powiem, pismo już wysłane za późno, tak, bo dowiedzieliśmy się o tym, kiedy już wszystkie umowy zostały podpisane. A moim zdaniem otwieranie, nie wiem, bistro 24H w tym miejscu na ulicy, no nijak tej ulicy się nie przysłuży. Po prostu ona wzmocni taką tranzytowość Świętego Marcina, tak? Czyli ci, co, nie wiem, przyjeżdżają przeważnie w weekendy, podejrzewam, na Stary Rynek, to będą wiedzieć, że tutaj coś takiego jest. Dobra, przed zjemy sobie kebaba, albo i po też sobie tutaj zjemy kebaba i to nie będą osoby, które tutaj się zatrzymają na dłużej po prostu. Otwierając się w centrum handlowym, ma się pewność tego, że tam będzie przepływ ludzi, tak? Ale znowu czynsze, to jest kwestia wysokości czynszu, tak? I inwestycji na otwarcie. To są pieniądze, którymi nie dysponowałem, więc też tego rodzaju model biznesowy nie był dla mnie po prostu, tak? Chciałem zacząć z niższego pułapu na preferencyjnym czynszu, w trudnym miejscu, zobaczyć, czy tak można.
Czyli takie trochę wyzwanie.
Tak, zdecydowanie tak.
Czyli rozumiem, że w centrach handlowych czynsze są wyższe niż na Marcinie.
Tak, chociaż słyszałem o tym, że niektóre lokale, które mieszczą się na Świętym Marcinie, właśnie mają te, w których istnieją, funkcjonują banki, że te czynsze są porównywalne, więc to jest dla mnie dość dziwne. Mamy fragment faktycznie taki już końcowy, no mamy kościół w tej części i to jest też ciekawy zbieg w tym miejscu, czyli mamy gotyk, mamy kamienicę i mamy to nowe centrum, na którym większość wiesza psy. Może nie jest jakieś straszne, ale mogło być lepsze. Patrząc na nazwiska architektów, którzy za tym stoją.